Lokalny system wsparcia to taki system, w którym organizacje pozarządowe pracują ze szkołami, z dyrektorami szkół, z pedagogami. Założenia tego systemu powstały przy okazji programu Rodzina.
Te systemy są realizowane na terenach objętych programami rewitalizacji.
Najtrudniejsze dla organizacji pozarządowych i dla szkół było chyba pokonanie własnej niezależności, żeby razem współpracować.
Problemem w ogóle funkcjonowania organizacji pozarządowych dotąd na Pradze było to, że tak naprawdę do jednego źródła finansowania startowaliśmy wszyscy jako konkurencja.
Lokalne systemy wsparcia są to organizacje, instytucje pracujące na jednym terenie po to, żeby stworzyć jak najlepszą bazę dla mieszkańców tego terenu.
Projekt Tu Praga z racji jakby nawet samego ogłoszenia konkursowego wymuszał współpracę organizacji.
Powstanie konsorcjów na Pradze było dosyć długim procesem. Dzięki temu, że Biuro Pomocy i Projektów Społecznych wyszło z inicjatywą w zeszłym roku takiego współdziałania, zachęciło nas do tego, zmotywowało i udało nam się stworzyć konsorcjum Baza. Mamy możliwość szerokiego działania też między innymi dzięki elastyczności naszego grantodawcy.
Przychodzą do mnie z problemami, to jest dla mnie najważniejsze.
Mamy przydzieloną opiekunkę projektu, z którą możemy się kontaktować w zasadzie w każdym momencie.
Staram się przezwyciężać ich problemy, ułatwiać im ścieżkę rozwiązania tych problemów.
Obecny dyrektor Biura Pomocy i Projektów Społecznych ze swoim zespołem ma takie podejście, że działamy we wspólnym interesie. Jeśli trzeba coś zmieniać, to wszyscy główkują nad tym, czy to jest ważne, potrzebne. Jeśli to jest zgodne z celem projektu i będzie zdecydowanie bardziej sensowne dokonanie określonych wydatków, to wszyscy myślą, jak to zrobić, a nie trzymają się sztywno kosztorysu i projektu.
Jesteśmy skazani na współpracę między sobą, żeby osiągnąć ten cel, który założyliśmy.
Spotykamy się na comiesięcznych zebraniach koordynatorów z każdej organizacji. Planujemy wspólne przedsięwzięcia czy wspólną bazę danych osób, które korzystają z naszej pomocy.
Akurat tak się fajnie tutaj w tym konsorcjum dobraliśmy, że są i streetworkerzy, i placówki właśnie opiekuńczo-wychowawcze, tak jak nasza i TPD, no, placówka specjalistyczna, jaką jest Serduszko dla dzieci i jeszcze jest to tam dodatkowo okraszone zajęciami socjoterapeutycznymi prowadzonymi przez organizację Ku Zmianom.
Któraś z organizacji coś ma, to się wymienia z innymi, jak ktoś ma czegoś więcej na dany moment, to po prostu oddaje innym organizacjom, potem czy to żywność, czy to słodycze, czy jakieś tam gadżety dla dzieciaków, to się po prostu wymieniamy, bo wiemy, że to są nasze wspólne dzieci, niezależnie od tego, do której świetlicy chodzą, niezależnie z których zajęć korzystają.
Pracowaliśmy bardzo intensywnie z organizacjami, ze szkołami. Tych spotkań było przeszło 20.
Staramy się podejść w pionierski sposób do kwestii odrabiania lekcji, wsparcia szkoły w kwestii edukacji.
Początki były dość trudne. Polegały one na przełamaniu chyba wspólnych oporów działania razem szkoły i organizacji pozarządowych.
Patrząc na to, jak się zmienia współpraca ze szkołami, z innymi instytucjami publicznymi, które są też w konsorcjum i patrząc też na same dzieciaki i młodzież, która przychodzi do nas na spektakle, widzę, że zaczyna działać po pierwsze lepszy przepływ informacji, po drugie też taka większa otwartość i znajomość, gdzie pokierować to dziecko, jeśli dzieje się coś trudnego, a jakby my jako instytucja sobie nie damy rady.
Lokalne systemy wsparcia to jest, myślę, że taka idea, która odwołuje się trochę do tego, że najbardziej efektywne jest to, co uzyskujemy z najbliższego otoczenia. To, co jest potrzebne, to jest takie myślenie o finansowaniu tego typu przedsięwzięć w perspektywie nawet nie 20 czy dwudziestu kilku miesięcy, ale myślę, że nawet 5 lat.
Nie chcielibyśmy rozczarować naszych podopiecznych, ich rodziców i mówiąc do widzenia, nie wskazać kolejnego terminu, kiedy wznowimy działania.
Jako konsorcja w dalszym ciągu budujemy lokalne systemy wsparcia. Jesteśmy gdzieś na początku tej drogi. Już widać pierwsze owoce, aczkolwiek potrzebujemy jeszcze dużo pracy, potrzebujemy jeszcze dużo nauki, aby nasza praca przynosiła jak największe efekty.
Żeby ta rewitalizacja społeczna wyprzedzała, a może nadążała za tymi przemianami, które są tak dla wszystkich widoczne.
Daje mi to bardzo dużo radości. No, gdzieś tam to jest w moim sercu, że no, zapamiętam to na bardzo długo. To jest taka jedna z najlepszych przygód.